Siemano, dzisiaj Wigilia dwa tysiące dwudziesty czwarty. Chciałem y, na początek życzyć wszystkim zdrowych i radosnych świąt. Zapraszam Was na krótki przegląd y, palm w grudniu. Zapraszam y, z mojego drugiego ogródka. Chciałem Wam pokazać palmy, które jeszcze nie są w ogóle zabezpieczone. Jeszcze w tym roku nie były zabezpieczane. Na szczęście pogoda na tyle sprzyja, że, że nie trzeba tych palm jak na razie zabezpieczać. Bardzo fajnie można cieszyć się nadal widokiem tych palm, nawet w grudniu. Na pierwszy rzut Rhapidophyllum hystrix nie było okrywany. Na razie nic się z tą palmą złego nie dzieje. Oby tak dalej. Yucca gloriosa, którą widzieliście wcześniej na wcześniejszych filmikach. Niestety pokazywałem, że coś tutaj, jakiś szkodnik podgryzł jej pień i chyba ten główny pień zostanie usunięty i zostawię tutaj te dwa odrosty, które tutaj już wychodzą i są coraz większe. Tutaj druga gloriosa, no ona wygląda fantastycznie, jest bardzo ładna, zielona, piękny zielony kolor. Nigdy nie była zabezpieczona, tym razem też nie będzie. Tym bardziej, że jak na razie warunki sprzyjają, mimo że jest grudzień. Teraz kolejna tracha, który jak widzicie również nie był okrywany, rośnie cały czas bez okrycia. Nic się tej palmie nie dzieje. Jak na razie tutaj u mnie było najniższa temperatura to minus cztery, więc temperatura, która nie byłaby w stanie zagrozić takiemu trachycarpusowi. Byle do wiosny. Mam nadzieję, że te warunki utrzymają się jak najdłużej. Drugi trach, który powoli odbija. Mam nadzieję, że tą zimę dobrze przezimuje i będzie wyglądał coraz lepiej.
Jeszcze na koniec Wagnerianus. Malutki Wagnerek, który też daje sobie radę tej zimy. Też nie był okrywany. No i byle, byle tak dalej, oby tak dalej. Na koniec y, chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, dołączania do grupy na Facebooku. I jeszcze raz życzę wszystkim zdrowych, spokojnych i radosnych świąt. Dzięki za obejrzenie filmiku. Cześć.